Dzień dobry. Świat sprzeciwia się niszczycielskiej wojnie Rosji przeciwko Ukrainie i jej mieszkańcom. Tak wynika z głosowania nad rezolucją Zgromadzenia Ogólnego O N Z i o tym powiemy w czwartek, trzynastego października. Samorządy i instytucje wrażliwe, takie jak szpitale czy szkoły, będą mogły korzystać z obniżonej taryfy na prąd w pełni, czyli do stu procent zużycia energii elektrycznej. Samorządy uzyskają też pomoc w dostarczaniu tańszego węgla mieszkańcom i dotyczącą obniżonych cen prądu. Do przyjęcia oferty rządu skłonili się również protestujący do niedawna lokalni politycy związani z opozycją. Większość frakcji w Parlamencie Europejskim odrzuciła projekt rezolucji określającej Rosję jako państwo sponsorujące terroryzm. Stanowcza krytyka pod adresem zbrodniczego reżimu płynie natomiast z O N Z. Przytłaczająca większość państw potępiła rosyjską próbę aneksji części terytoriów Ukrainy. Strajk francuskich rafinerii dostarcza paliwa społecznym podziałom. W kolejkach do stacji paliw sfrustrowanym kierowcom puszczają nerwy. Prezydent Emmanuel Macron wzywa do odblokowania kraju. We Wrocławiu znaleziono niewybuch z okresu drugiej wojny światowej, ważącą pół tony bombę lotniczą. Akcja saperów trwała ponad dwie godziny. A u nas za chwilę skarby z babcinych szkatułek, które mają ogromną wartość sentymentalną. Kto lubi takie błyskotki, polubi wystawę, o której powiemy, ale wcześniej skrót innych tematów. Coraz więcej osób z niepełnosprawnościami chce i może korzystać z ośrodków kultury. Galerie i muzea wprowadzają dodatkowe zajęcia czy udogodnienia. To nie tylko rampy czy przeszklony przewodnik, ale nawet odpowiedni kontrast podpisów przy eksponatach. Tak jest w Muzeum Narodowym w Warszawie. Jutro do kin w całej Polsce wpłynie Orzeł. Ostatni patrol to historia legendarnego okrętu podwodnego i jego niebezpiecznej misji na Morzu Północnym w czasie drugiej wojny światowej. Koproducentem filmu jest Telewizja Polska. Pomagają rysiom wrócić do natury. Od pięciu lat w północno-zachodniej Polsce realizowany jest program odbudowy populacji tego gatunku. Na wolność wypuszczono już sześćdziesiąt siedem rysi. trzydzieści sześć goli zobaczyli kibice w ośmiu środowych meczach piłkarskiej Ligi Mistrzów, a właściwie w siedmiu, bo jeden skończył się bezbramkowym remisem. Świetny występ zanotowali Robert Lewandowski i Piotr Zieliński, ale z wyniku cieszył się tylko ten drugi. Pora na Marka Sierockiego, który rozmawia dziś z polską wokalistką. Cześć, Marku. Opowiemy teraz o dobrym wandalu, czyli autorze kolorowych grafik i murali. Jego nietuzinkowa twórczość ożywia szare ściany budynków i sprawia, że Bytom staje się coraz bardziej malowniczy. Przedszkolakom to dobrze. Kończymy. Jutro Krzysztof Ziemiec, za chwilę Teleexpress Ekstra. Do widzenia.
Dzień dobry. Nikt nie lubi być oszukiwany. Co robić, żeby nie dać się nabrać, nabić w butelkę, okłamać, ograbić i w końcu okraść? Powiemy za chwilę. Zaczynamy Teleexpress Ekstra. Babciu, dziadku, nie daj się oszukać, apelują policjanci, a wraz z nimi wnuczkowie, ale ci prawdziwi. Komenda Powiatowej Policji we Włoszczowie zorganizowała spotkanie z seniorami. Jak rozpoznać oszustów wyłudzających pieniądze metodami na wnuczka, na policjanta? Radzili także najmłodsi. Wsławili się niezwykłą odwagą, a wielu z nich poświęciło życie dla ojczyzny, dlatego zasłużyli na hołd i upamiętnienie. W Zakopanem ma stanąć pomnik kurierów tatrzańskich. Jego koszt to osiemdziesiąt tysięcy złotych. Trwa zbiórka funduszy. Chronią przed suszą, pożarem czy powodzią, a do tego przeciwdziałają degradacji gleb. Tak wiele zalet mają bagna, które pełnią niezwykle ważną rolę w ekosystemie. Czy sztuczna inteligencja kiedykolwiek będzie miała szansę dorównać w kreatywności człowiekowi? Sprawdzano to w jednej z komisji Izby Lordów brytyjskiego parlamentu. Uczestnikiem dyskusji był wyjątkowo utalentowany artystycznie robot. Musieli określić wiek drzewa, rozpoznać jakiego jest rodzaju za pomocą węchu i dotyku. Z takimi zadaniami mierzyli się mali przyrodnicy, którzy wystartowali w konkursie ekologicznym w Brodnicy.
Musimy.
A my za chwilę powiemy, jak majonez wpłynął na rozwój szkolnego biznesu w Holandii, <laughs> ale wcześniej skrót innych tematów. Zapraszam. Jedni grają w piłkę nożną, inni w tenisa, jeszcze inni trenują sumo. Choć u nas to dość egzotyczna dyscyplina sportu, odnosimy w niej wiele sukcesów. W niedawnych Mistrzostwach Europy w Krotoszynie Polacy zdobyli worek medali, a teraz okazuje się, że rosną następcy polskich mistrzów. Co łączy węgiel z medycyną, fizyką czy chemią, na tej wystawie można się dowiedzieć. I to wiele łączy. W zabrzańskiej wieży ciśnień otwarto karboneum. A czy łabędzie i nutrie ucieszy jutrzejsza pogoda w Zdzisławicach? Powstała ponad cztery lata temu. Pracowało nad nią dziesięć tysięcy osób, w tym wielu wolontariuszy. I oto jest Via Transilvanica, turystyczna trasa łącząca północ Rumunii z południem. Ma tysiąc czterysta kilometrów i długą liczbę atrakcji. Ceny majonezu w Holandii nie za bardzo interesują Igę Świątek, bo po pierwsze nasza gwiazda przebywa na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, a po drugie jej przysmakiem jest tiramisu. By na nie znowu zasłużyć, Polka potrzebuje dobrego występu w San Diego.
Po porażce.
Muzyka. piętnaście lat temu na pierwsze miejsce brytyjskiej listy przebojów dostał się utwór About You Now brytyjskiego girls bandu Sugababes. To jak na razie ich ostatni utwór na szczycie jakiejkolwiek listy przebojów. Opowie o nim Marek Sierocki. Paniom z Sugababes życzymy powodzenia, podobnie jak wszystkim widzom Teleexpressu. Na jutro zapraszam w imieniu Krzysztofa Ziemca, a teraz program O co chodzi prowadzi Bronisław Wildstein. Do widzenia.